Siemka, tu MinedigerPL. To jest zapowiedź naszego konkursu. Praktycznie to mojego, ale ten konkurs, znaczy może was się trochę zacinać, ponieważ zapisuje mi się film, który jeszcze dzisiaj się pojawi na YouTubie, a więc będzie co do oglądania. To jest nasz filmik informacyjny, dokładnie to nie informacyjny, tylko zapowiedź konkursu. Konkurs jest na Gift-Code'a, a więc nie trzeba będzie posiadać oryginalnej, znaczy, że nie trzeba będzie posiadać Minecrafta w tym konkursie. No więc tak. Trzeba zbudować jakąś budowlę na trybie kreatywnym. I wtedy taką fajną budowlę na trybie kreatywnym na płaskiej mapie. Porobić zdjęcia. Parę zdjęć by się najlepiej przydało. Może być jeszcze też od środka. No i jak już te zdjęcia porobicie swojej budowli, to zakładacie folder i nazwiecie to zdjęcia na konkurs. I tam wklejacie wszystkie swoje zdjęcia. Potem zapakowujecie to w WinRara. No i po prostu wysyłacie mi to na maila, który będzie w opisie, jako załącznik. No, chyba każdy to umie, no bo kto nie umie. No i powodzenia życzę. Czyli tak, budujecie fajną budowlę, po zbudowaniu robicie zdjęcia, zakładacie folder i tam wklejacie te zdjęcia. Potem zapakowujecie folder WinRara i wysyłacie mi na maila jako załącznik. Pamiętajcie, że w treści napisać biorę udział w konkursie, gift code i gdy już to wszystko zrobicie, to po wygraniu możecie, znaczy gdy już to wszystko zrobicie, to pamiętajcie, że w treści, już w treści nie jako załącznik, napisać swój nick z Minecrafta. No i po napisaniu nicku z Minecrafta i tego biorę udział w konkursie Gift-Code, nick z Minecrafta. No, wszystko powinno wypalić. Gift-Code już mam praktycznie uszykowany.
No a więc życzę powodzenia. Aha, jeszcze tylko takie jedno, że za pierwsze miejsca otrzymujecie, że zostaniecie wpisani na whitelistę do sześciennego świata, czyli coś typu kwadratowa masakra USKKF-a lub kanciasta dolina USTSG. Jakoś tak. I to jest dokładnie to samo i będziecie mogli tam grać razem z Dafim i Fire Warfare'em i znaczy Fire Warfare i Marcelo 09. Z nimi wszystkim będziecie mogli grać na serwerze Kanciasty Świat. Znaczy Sześcienny Świat. Czyli tak, pierwsze miejsce dostajecie gift code'a, zostaniecie wpisani na whitelistę Sześcienny Świat i tło na kanał na YouTube. Tło na kanał, sam wam zrobię, powiedzcie, jak to ma mniej więcej wyglądać. No, okej. Za drugie miejsce otrzymujecie też, zostaniecie wpisani na whitelistę i tło na kanał na YouTube. Bez już gift code'a, bo tylko gift code jest za pierwsze miejsce. A za trzecie miejsce otrzymacie nagrodę pocieszenia, czyli tylko tło na kanał na YouTube. No, życzę powodzenia w konkursie. Jakbyście czegoś nie zrozumieli, to wszystkie informacje podam w linku w opisie. Ja życzę wszystkim powodzenia w konkursie. A jeśli chcecie więcej konkursów, pamiętajcie, że następny konkurs pojawi się z okazji 100 widzów. Więc jeśli chcecie więcej takich konkursów, to musicie mnie zasubskrybować. Aha, jeszcze... Chociaż nie. A więc zapraszam do oglądania następnych filmów i do subskrypcji mojego kanału. Ja byłem MinedigerPL. Jestem nadal, się z wami żegnam. Narka.